Cześć, cześć kochani moi palmiarze, <laughs> zapalmiacze, tu Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Słuchajcie, jeżeli ten film wam się podoba, pamiętajcie, łapie w górkę, tak o, jeżeli wam się oczywiście podoba. I jeżeli możecie, to zasubskrybujcie kanał. To oczywiście daje mi powera do roboty, jak wiem, że trochę więcej ludzi nas ogląda, bo jeżeli ogląda nas 15 osób, to szkoda majciochy ubierać i z domu wychodzić. A tak generalnie I love you, I love you. <laughs> Przypomniało mi się, bo jak kiedyś jak byłem malutki, miałem tam 20 parę lat, pojechałem sobie na koncert Michaela Jacksona do Warszawy, na Bemowo. I on tak wychodzi i krzyczał I love you, I love you. <laughs> Tak wszystkich nas kochał, tak samo ja was wszystkich kocham. On wtedy w sumie już był taki biały jak ja, ale co ja tu wam gadam o Michaelu Jacksonie? W ogóle nie taki jest temat tego rozważania. Jest luty, chyba dzisiaj, nie wiem dokładnie, bo nie liczę tych dni, czwarty może, jakoś początek. I jest dość ciepło. Wczoraj było chyba 6 stopni, dzisiaj też jest chyba 6. Mówią, że będzie jeszcze 8, a może tam gdzieniegdzie zapowiada, że będzie 12, więc jak na luty to dosyć ciepło. I teraz tak, dostaję od was masę zapytań. Nawet gołąb pocztowy z zapytań przyleciał <laughs> i mnie załatwił. To zapytanie mi zrzucił, ale dobra. Z zapytaniem, czy odkrywać palmy? Czy je odkrywać, bo są zabezpieczone. I teraz tak, czy odkrywać, czy nie, to ja wam powiem tak. Ja wam radzę, ja ci radzę, rób jak <laughs> uważasz. Mogę wam powiedzieć, co robię ja. Ponieważ w mojej okolicy, szczególnie jak w zimie jest ciepło, to bardzo mocno wieje. Ostatnio, jak wam pokazywałem, było tam 102 km na godzinę, teraz w tym tygodniu było 90, już od tej niedzieli do tego. Teraz zapowiadają znowu 100 km na godzinę, teraz w niedzielę, czyli wiatr za wiatrem. No bo tak, skąd takie ciepło w lutym? No ono się samo z siebie nie bierze, tak? To ciepło nie spada z nieba, tylko ono musi być przywiane. A żeby było przywiane, to musi być wiatr. No bo siłą rzeczy inaczej się nie da. Szkoda, że nie może spać z deszczem to ciepło, tak się nie da. Może być przywiane. Robi się niż, nie będę wam do tego opowiadał, ale wiecie, o co chodzi. Wyższe ciśnienie, niższe, duży wiatr i przywiewa ciepło, tak? Dlatego co robię ja? Ja na pewno palm nie odkrywam. Ja już mam palmy, tak jak wiecie, w moim ogródku od 15 lat.
I teraz takie pytanko. Pytanko, co ja gadam? To nie pytanko, tylko <laughs> wam opowiadam przecież. To wy mi zadawajcie pytanka. Od 15 lat i mam już jakieś pewne doświadczenie związane z tym tematem. Zimy na początku było dużo, dużo były silniejsze niż są w tej chwili, więc palmy były okrywane bardzo, bardzo długo, bym powiedział. Tutaj mam takiego przedstawiciela. W przyszłym tygodniu po wichurze go odkryję, bo on już jest odkryty od listopada, gdzieś od połowy chyba, bo testowałem kabel, czyli listopad, grudzień, styczeń, luty, 3 miesiące, tak? I wszyscy sobie razem zobaczymy, jak on wygląda. Ja osobiście palm nie odkrywam. Są dwa aspekty tej sprawy. Po pierwsze, ze względu na te silne wiatry, bo <laughs> dużo mniej palma zostanie zniszczona, jak jest zakryta, niż jak ma liście gdzieś tam sobie rozczapieżone, że tak powiem, tak? Aspekt drugi, nie chce mi się jak cholera. I wiem, że na pewno to palmie nie zaszkodzi, bo gdyby na dworzu było stopni 20 i to w środku by się wszystko zaparzało, no to rzeczywiście mogłoby być nieprzyjemnie. Ale jeżeli stopni jest 5, 6, czasem 8, w nocy spadnie do 0, minus 2, to tej palmie w tej osłonie naprawdę nic się nie dzieje. Dlatego co ja wam mogę poradzić? Ja nie odkrywam, ponieważ wiatr. Co chwila wieje u mnie silny wiatr, więc je bardzo zniszczy. A po drugie, według mnie nie ma to sensu. Szczególnie, że na początku jako taki palmiarz początkowy, to cały czas chciałem, dobra, odkrywamy, odkrywamy, ale będziesz super, nie? Odkrywamy, odkrywamy, a później przychodził na przykład, pamiętam jak odkrywałem, jest nawet taki film, jak odkrywałem palmy, kiedy to było, czekajcie, chyba 8 marca, kilka lat temu, tak? O, ale czad, super. Wiosna! <laughs> Minęło tydzień czasu, minus 16 było, już było za połową marca, tak? Pamiętam, że wtedy jeszcze palmy miałem pod domem, nie miałem placu. One już przyjechały, jak głupi wtedy jeszcze tak wcześnie ściągałem i wnosiliśmy wszystkie palmy do domu, duże, małe. Nie wyobrażacie sobie, co mówiła o tym moja żona, szczególnie, że to były <laughs> święta wielkanocne, a w domu wilgotność 90%, woda płynęła po szybach, dokładnie tak było. Dlatego nie odkrywam i czekam, co się wydarzy, bo to, że teraz będzie ciepło, nie znaczy, że później nie będzie minus 15 stopni. Oby tak nie było, ale gdyby, to by nie było fajnie. Jeżeli się zdecyduję na odkrywanie, to na pewno tak, odkryję tego, żebyście zobaczyli, jak wygląda po 3 miesiącach zakrycia.
I może małe jakieś UB, coś. Na pewno, na milion procent nie odkrywam dużych palm, choćby się za tydzień zrobiło plus 20 stopni. Bo z tym jest za dużo pracy, żeby to odkryć, a później zakryć. Szczególnie, że ja muszę kogoś wtedy prosić do pomocy, sam nie jestem w stanie dać sobie rady. Tak, no to chyba tyle w temacie. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, jeżeli tylko będę wiedział. Mi jest łatwiej nagrać film i odpowiedzieć Wam wszystkim naraz, niż każdemu z osobna to pisać. W każdym bądź razie ja nie robię nic, kompletnie nic. A tu jeszcze żółtoka, o, na zielony Rhapidophyllum hystrix. Życzę Wam wspaniałego dnia, subskrybujcie kanał, łapa do góry, jeżeli film się podobał. Jeżeli chcecie się jeszcze o coś poradzić, to tak jak mówię, komentarz pod filmem. I pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę. W przyszłym miesiącu już jest marzec, więc teoretycznie będzie wiosna. A czy to będzie wiosna, czy po zimie, to się oczywiście niebawem przekonamy. Jeżeli chcecie, palmy można ciągle rezerwować. Wspaniałego dnia, cześć!